Przeżyj to z nami. Po raz dwudziesty pierwszy mamy wielką satysfakcję zaprosić Was na galę piłki nożnej redakcji Tygodnika Nowego. Zaczęliśmy dokładnie w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Było przede wszystkim kameralnie i spontanicznie. Dziś bawi się już z nami przeszło trzysta osób. Nieodłącznym elementem gali jest podsumowanie plebiscytu redakcji Tygodnika Nowego. Jego ramy dopasowujemy do aktualnych potrzeb i sytuacji. Początkowo wybieraliśmy tylko najpopularniejszych piłkarzy. Potem wprowadziliśmy drugą kategorię – najlepsi. Postanowiliśmy honorować także działaczy, sponsorów, trenerów. Dziś laury zbierają także samorządowcy. Ideą jest łączenie naszego piłkarskiego środowiska, scalanie go, wypracowywanie nowych sposobów prawidłowego rozwoju piłki nożnej w regionie. W tą jedyną w swoim rodzaju noc zapraszamy Was na bal dwudziestego drugiego stycznia o godzinie osiemnastej trzydzieści do Pałacu w Rzęszkowie. Wszelkie zapytania proszę pisać na biuro małpa mariogol kropka p l.